Jak kurier daje mi taką paczkę, powinnam się wystraszyć? No, w sensie to jest Wednesday. Coś może na mnie wyskoczyć?
Oby nie.
Rosia, posuń się. Uwaga. Ja! Rosia! Moi kuzyni!
To jest ten eyeliner w formie wiolonczeli. Pomalujmy się.
Zacznijmy od tego holo cuda.
O wow.
Baza na powiekach? Nie wiem, czy tylko ja tak mam, ale kurier już wziął mnie w każdej formie. W każdej. Od totalnego nieogara, który właśnie wyszedł spod prysznica, poprzez strój i makijaż Pusheena, aż do mrocznego imprezowego looku. Ciekawe, co kurierzy sobie myślą. Teraz te dwa witraże. To są bronzery, a to są róże.
Zobaczmy.
Zróbmy sobie takie rysy twarzy jak Wednesday. Ja z bronzera zbytnio nie używam, no chyba że na nos, więc nos zróbmy. No, nie widać, czy złamane. Teraz róże.
OMG.
I takie coś to jakieś przetestuję, ale nie dziś.
Ja wybiorę ten bezpieczny, bo róże kocham.
Parasol do telefonu. I czarny lip oil. No dobra. Miejmy to za sobą. Trochę się boję, to będzie czarne? Tak. Robi się bordowe.
Wow.
Mój telefon nigdy więcej nie zmoknie dzięki niej. Rosia. Także podsumowując, trzech facetów widziało mnie w moim najgorszym stanie fizycznym i psychicznym. Łukasz, mój tata, no i kurier. Cute. Dziękuję za paczuszkę.